Jan stał wraz z dwoma swoimi uczniami i gdy zobaczył przychodzącego Jezusa, rzekł: oto baranek Boży. Dwaj uczniowie usłyszeli, jak mówił, i poszli za Jezusem. Jezus zaś, odwróciwszy się i ujrzawszy, że oni idą za nim, rzekł do nich: czego szukacie? Oni powiedzieli do niego: Rabbi, to znaczy nauczycielu, gdzie mieszkasz? Odpowiedział im: chodźcie, a zobaczycie. Poszli więc i zobaczyli, gdzie mieszka, i tego dnia pozostali u niego. Było to około godziny 10. Jednym z dwóch, którzy to usłyszeli od Jana i poszli za nim, był Andrzej, brat Szymona Piotra. Ten spotkał najpierw swego brata i rzekł do niego: znaleźliśmy Mesjasza, to znaczy Chrystusa. I przyprowadził go do Jezusa. A Jezus, wejrzawszy na niego, powiedział: Ty jesteś Szymon, syn Jana, ty będziesz nazywał się Kefas, to znaczy Piotr. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Niczym dojdę do tego pytania, czego szukacie, to najpierw chciałbym zadać wam pytanie, co dla was w takim życiu codziennym, w takiej relacji między wami, w domach, w tych wszystkich miejscach, gdzie człowiek spotyka się z człowiekiem, co wam tak naprawdę sprawia największą trudność? To milczenie to jest taki zabieg kaznodziejski, żeby sobie odpowiedzieć na to, nie? Ja myślę, że jedną z trudniejszych rzeczy w naszym życiu to jest słuchanie, umiejętność słuchania, wsłuchiwania się w tego, co ma nam Bóg do powiedzenia i tego, co ma nam drugi człowiek do powiedzenia. Wydaje się, że jest jedną z większych trudności, którą mamy, to jest zmierzeniem się ze słuchaniem tych, którzy są najbliżej nas, tych, których najbardziej kochamy. W takiej naszej codzienności, w takim naszym życiu. Myślę, że to jest jedna z większych trudności, które nam w życiu towarzyszą. Słuchać tak, żeby usłyszeć Żeby usłyszeć, co ta druga osoba ma do powiedzenia, bo to jest trudne. Nie wiem jak wy, ale ja mam czasami, muszę w sobie wzbudzać taką chęć słuchania, bo za chwilę jak zaczynam kogoś słuchać, w jakiś sposób też moich braci, bo oni są jakoś bardzo blisko i na pierwszej linii strzału i ognia, to jak zaczynam ich słuchać, to czasami mnie, <clears throat> wiecie co bierze, nie? I sobie myślę, no ale czekaj, może coś usłyszysz, może coś ci w stanie jest ktoś powiedzieć. Przecież to nie jest tak, że wszystko wiesz, wszystko rozumiesz, wszystko pojmujesz i tak dalej. I dobrze wiecie, że pewnie w was też tak jest, bo wszędzie między ludźmi tak jest, że wchodzi jakiś taki moment irytacji, wchodzi taki moment trudnego słuchania, że trochę nie chce mi się tego słuchać. Już po raz kolejny nawet nie chce mi się powtarzać, bo jeśli powtarzałem tyle rzeczy, to już powinien ktoś to załapać, a jak nie załapał, no to to jest kwestia tylko jego złej woli i tak dalej, i tak dalej. I zaczyna się jakiś taki mętlik robić w naszym życiu i już zaczynamy chcieć po prostu słuchać. A dzisiejsza liturgia słowa wydaje mi się, że mówi właśnie przede wszystkim o słuchaniu, umiejętności słuchania, wsłuchiwania się w tego, co jest taką rzeczywistością, która potrafi przemienić nasze życie. Bo słowo Boga jest w stanie przemienić nasze życie. Tak jak i słowo drugiego człowieka, kiedy słuchamy go w jakimś zaangażowaniu i chcemy to słowo poznać, zrozumieć, to faktycznie jest słowem, które może wywrzeć jakiś nieprawdopodobny wpływ i wywiera w naszym życiu. Chcieć zrozumieć, przyjąć, to chcieć też wyruszyć w pewną drogę, w pewną przygodę, w pewną drogę, która się będzie objawiać, którą będziemy wspólnie poznawać, której nigdy tak naprawdę też nie wypowiemy, bo przecież są też takie tajemnice naszego serca trudne do wypowiedzenia. Ale kiedy sobie tak myślałem nad tym słuchaniem, to pomyślałem sobie, że tak, musi jakiś istnieć prymat. I pierwszym prymatem chyba w tym, żeby kogoś usłyszeć, to jest słuchać, a nie mówić. To jest trudne. Umieć zamilknąć wobec tego, kto chce nam coś powiedzieć. Jedna z większych wyzwań, większych trudności w naszym życiu. Posłuchać, cierpliwie posłuchać, do końca posłuchać, dać się wypowiedzieć. To znaczy przyjąć też taką postawę, słuchajcie, że chcę rozumieć, co do mnie mówisz. I dobrze jest znaleźć w sobie też taką rzeczywistość, że jeśli czegoś nie rozumiem albo coś już zrozumiałem, czy pomyślałem, że już zrozumiałem, to mieć odwagę powiedzenia sobie albo zapytania się, czy dobrze cię zrozumiałem.
Czy dobrze Cię usłyszałem? To tak jak w tej historii Samuela i Helego. Heli wiedział na początku, nie wiedział, ale później już wiedział, że Pan Bóg mówi do Samuela i mówi: wsłuchuj się, wsłuchuj się i bądź czujny i pójdź za tym słowem, które usłyszysz. Ja nie będę ci interpretował tego słowa, bo ty sam musisz zrozumieć jego przesłanie. A więc najpierw słuchaj, a później mów. Najpierw spróbuj zrozumieć, a później może zdobądź się na jakiś sąd, a może też dziel się, a nie dyskutuj, bo to jest tak naprawdę dobry początek, by faktycznie coś w naszym życiu zmienić. I na kanwie tego czasami trudno jest usłyszeć też samego siebie. Słuchajcie, to dzisiejsze słowo, pierwsze pytanie, pierwsza seria słów, które pada z ust Jezusa w Ewangelii Świętego Jana, czego szukacie? Jakoś mi bardzo koresponduje z tym słowem Boga, który poszedł i zaczął szukać Adama po grzechu pierworodnym i mówi: gdzie jesteś, Adamie? Gdzie cię szukać? Gdzie ja cię mogę znaleźć? I ten Bóg, zobaczcie, w tym Jezusie Chrystusie wychodzi do nas dokładnie z takim samym pytaniem, ale jakimś innym sobie też dzisiaj pomyślałem, jak tak siedziałem w celi. To prawda, gapiłem się w okno, w chmury, które się przewalały, w tą szarość, która była, w jakieś ptaki, które siedziały na drzewie i pomyślałem sobie, chyba też jest w tym pytaniu coś więcej, bo Ty wiesz, gdzie nas szukać, bo Ty wszedłeś w nasze życie, Ty wszedłeś w całą rzeczywistość tego, jaki jest świat człowieka, jakim ten człowiek ten świat stworzył. Z Tobą lub bez Ciebie, Ty przyjmujesz ten świat i wchodzisz, bo Ty wiesz, gdzie nas szukać i zawsze będziesz nas szukał w naszym życiu, w naszej codzienności, w realności tego, co przeżywam, czego doświadczam. Ale przychodzisz i zadajesz mi jedno z najtrudniejszych pytań. Czego Ty szukasz, czego Ty pragniesz? Zobaczcie, że nie jest wcale tak łatwo odpowiedzieć na to pytanie. Może też tak jest, że od razu rzucamy się z taką odpowiedzią, no oczywiście zrozumienia, miłości i tak dalej, i tak dalej, ale to jest pierwszy odruch i kiedy zaczniesz się zastanawiać nad tym, to tak naprawdę to pytanie nie daje ci spokoju i jakby ściąga cię w dół, w głębie twojego serca i mówi, ale co ty w tym rozumiesz? Co za tym stoi? Szukasz miłości, to znaczy szukasz czego? Szukasz komunii, wspólnoty, to znaczy czego szukasz? Szukasz szczęścia, to co to dla ciebie znaczy? A jak już sobie odpowiesz w swoim sercu na to, to jest jeszcze jedna trudność. Słuchajcie, Trzeba się zapytać, co o tym sądzisz ty, Bóg, prawdziwy Bóg, Jezus Chrystus, Jezusie Chrystusie, Synu Boga żywego. Co ty sądzisz na ten temat tych moich intencji, moich poszukiwań, moich tęsknot? Zobaczcie, że uczniowie pragnęli poznać Chrystusa i poszli za Nim. Mogli nie pójść, wycofać, ale dobrze później wiemy, że ta decyzja wymagała od nich powtórnej decyzji. Zatem, że dalej chcą iść, szukać, że nie chcą odejść, że choć trudna jest ta Jego mowa, trudne zaproszenie, trudny konkret do przyjęcia i zmierzenia się w swoim życiu, wcielenia to w swoje życie, to jednak cały czas zaczęli wybierać to. Wybierać tą drogę, którą zainspirował Bóg, który zaprosił ich do komunii z sobą, pytając, czego szukacie? Zobaczcie, w nas budzą się też różne pragnienia. I co? Jedne za jednymi idziemy. Czy do końca one zawsze są dobre? No, czasami trudno powiedzieć, że tak. Za innymi nie idziemy, no bo wymagają od nas jakiejś przemiany, rewolucji, porzucenia, zostawienia czegoś i na to za bardzo nie mamy ochoty. Zobaczcie, chcemy być blisko Boga, a tak naprawdę najłatwiej nam się, każdemu z nas, mówię każdemu z nas, bo w życiu wiary nie ma zawodowców, jest zwolnić się z bycia z Chrystusem na modlitwie. A przecież tak bardzo chcemy Jego obecności, chcemy Go poznać, chcemy, żeby był obecny. A przecież nie ma tak naprawdę innego miejsca spotkania z Nim też, jak ta codzienna więź na modlitwie, która wszystkim nam potrafi uciec. No i co z tym pragnieniem, że tak bardzo Go chcemy? Mamy pragnienie miłości. Wiemy, że chcemy, żeby ktoś bardzo konkretnie na tą miłość odpowiedział, ale dokładnie wszyscy wiemy, że na tej drodze dochodzimy do jakiegoś takiego momentu trudnego i wcale to pierwszy ten entuzjazm miłości nie jest taki łatwy do tego, żeby go zachować i nim dalej żyć. I dobrze, że Ewangelia nam to mówi. I dobrze, że Chrystus nam to powtarza. I dobrze, że apostołowie nam również będą to cały czas powtarzać, że raz wybrawszy, ciągle wybierać musisz, a Bóg będzie zawsze pytał o to, czego pragniesz i czego szukasz.
Wiecie, tak się zastanawiałem nad tym dzisiejszym słowem dalej. I pomyślałem sobie, że to zaproszenie Jezusa do domu, czyli tak naprawdę do swojego życia, do swojego serca, dokładnie nam mówi dzisiaj bardzo mocno. Chcesz kogoś poznać? To musisz się zaangażować w jego życie. Musisz się zaangażować w to, co jest istotą jego życia, co jest jego pragnieniem. Do domu, to prawda, można wejść w różny sposób, tak powierzchownie, na chwilę, ale można w tym domu zamieszkać. Tak jak w spotkaniu można zamieszkać, jak w przyjaźni można zamieszkać, a nie tylko pomieszkiwać, tak jak w miłości. I nawet zadałem sobie takie pytanie o sens swojego życia i o to, co jest jakoś we mnie. I sobie nawet zadałem pytanie o klasztor, słuchajcie, w którym żyję na co dzień. Czy ja w nim zamieszkuję? Czy ja w nim mieszkam? Bo wydaje mi się, że to są dwie różne rzeczywistości. Bo kiedy tylko pomieszkuję, to znaczy, że tak naprawdę się w to nie angażuję. Ale jeśli mieszkam, to faktycznie wszystko, co robię, to robię dla tego domu. To robię dla tych, którzy w tym domu są. Mimo że różnie bywa, że przez różne rzeczy trzeba przejść, różne rzeczy w sobie przekroczyć, że różne rzeczy trzeba w sobie zrozumieć, że różne rzeczy trzeba Chrystusowi oddać, bo ja ludzkimi siłami nie jestem w stanie nad tym przejść do porządku dziennego. Ale to jest pytanie o to, faktycznie, gdzie mieszkasz? Gdzie jest twój dom? W kim jest ten twój dom? I to są pytania, które stawia nam, słuchajcie, Ewangelia. Jeśli chcesz kogoś poznać, chcesz doświadczyć jakiejś miłości, to nie można o niej tylko opowiadać sobie. To trzeba przeżyć na własnej skórze i w swoim życiu. Chcesz znać, chcesz poznać, to musisz się zaangażować. Słuchajcie, to jest istota również chrześcijaństwa, nas wszystkich, Kościoła. Nie można chrześcijaństwa oglądać od zewnątrz. Jeśli ktoś coś chce mówić o chrześcijaństwie, o Bogu, to nie w sposób teoretyczny, ale w taki sposób, że tego Boga przeżywa na co dzień i w tego Boga się również angażuje. Nie macie takiego wrażenia, że najbardziej chcą rewolucjonizować Kościół tych, który w Kościele nie ma?
Którzy nie przeżywają na własnej skórze, tylko obserwują z daleka i komentują? Najtrudniej zmienia się wtedy, kiedy się jest w środku, nie na zewnątrz. O taki wujek dobra rada, nie? Nie wiem, macie takie poczucie, nie? Wujek dobra rada, ja mam takie poczucie. I to też czasami przeżywam, nie? Ale zaangażuj się w to. To wtedy, kiedy doświadczysz i radości, i trudów. Wtedy można powiedzieć, że faktycznie nie tylko pomieszkujesz, ale mieszkasz w tym, co jest rzeczywistością Boga i człowieka. Prośmy Pana Jezusa o to, tak żebyśmy sobie naprawdę umieli odpowiadać na to pytanie, które On nam zadaje: czego szukasz? O co ci w życiu chodzi? Czego chcesz? A jeśli cię ktoś, Bóg lub drugi człowiek, zaprasza do swojego życia, to zaprasza cię z taką nadzieją i ufnością, że to życie przyjmiesz i będziesz starał się coraz bardziej rozumieć. I coraz bardziej będziesz się w to życie też w jakiś sposób przecież angażował. Bo wejść, zamieszkać, to znaczy poznać. Tak naprawdę i do końca.